Halo, dzień dobry. Czy ktoś tutaj czeka może na kolejny odcinek? Jeżeli czeka, to w końcu się doczekał. Siema, siema, witajcie serdecznie. Jesteśmy na warsztacie. Wywalił mi się przedłużacz. Siemanko, witam was na warsztacie. Dawno mnie nie było, bo trochę pojeździliśmy, co widzieliście na filmikach. Ale przyszedł czas wziąć się za robotę. No i teraz uwaga, uwaga, uwaga. Po pierwsze, motor ma kompresję. Motor, nie wiem czy dygnie. Nie, nie dygnie. Ale ogólnie jak mu się da ssania i troszeczkę gazu i trochę wyreguluje, to dyga. Więc mamy motor działający. I słuchajcie, teraz taka oto ciekawostka. Przyszedł w końcu wydech. Przyszedł wydech. Taki jak ma Frog HJS. Wygląda fajnie, profesjonalnie. Wprawdzie ma tylko jedną fifkę, ale on jest pod mały silnik. Jest bardzo, bardzo schludnie wykonany. Bardzo schludnie. Tutaj w ogóle jest... No, moim zdaniem to jest jakiś oryginał. No ta, no HJS oryginalny cały. A, Made in Germany. To jest całe oryginalne. Fajne, fajne. Rozłączany. Rozłączany. Tu flansza porządnie przyspawana. Wszystko fajnie zrobione. No jest piękniusi i ląduje w NASCARze. Więc biorę wkrętareczkę. Wkrętarką odkręcam górę, żeby mieć chociaż odrobinkę więcej luzu. I biorę się za montaż wydechu. Zobaczymy, jak on pasuje do naszej budy. Na koniec wyprowadzimy tylko gdzieś fifkę z boku i będzie git. Oho, już coś się dzieje. Dobra, muszę odebrać telefon. Moment. Zobaczmy, czy da się otworzyć bagażnik. Dobra. Bagażnik jest otwarty. I to nam ukazuje się ta cała fantastyczna budowla hydrauliczno-techniczna. To wystarczy, żeby sobie tak było. Jeszcze ewentualnie mógłbym to z tym spiąć, żeby to nie telepało się. Ale dobra, olejmy temat, to nie jest dzisiaj ważne. Ważne dzisiaj jest wydech. Wydech, dobra. Słuchajcie, co się okazuje? Po przymierzeniu wydechu, który jest oryginalny, ładny, szkoda by było go przerabiać. Może ewentualnie troszeczkę uciąć, ale tylko ptak, żeby go nie spawać, nie kombinować, bo to będzie z mojej strony rzeźnia na pewno. Słuchajcie, no okazuje się, że o takie troszeczkę puk, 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 dzień dobry. Takie coś się wydarzyło. I ponieważ ten element to jest element spawany przeze mnie, to można to jak najbardziej zmodyfikować. Tym bardziej, że będzie to ukryte. Więc znalazłem takie oto coś. No taki narożniczek. Tu z boku gokarta, z boczków. I najpierw sobie tutaj to ładnie wpasuję.
A potem sobie tą dolną część wytnę i powinien temat wydechu się skończyć. Więc biorę się za podszlifowanie tego z jednej i z drugiej strony, żeby ładniej siadło. Obczyszczę trochę tu z naszego wspaniałego malunku.
Radek napisał, że moja pierwsza impreza była z Kisem.
O. No i wezmę się za odebranie. Znowu.
Się skupia nad zadaniem, które musi wykonać.
Jeszcze czerwone. Dwie elektrody później mamy element już obspawany. Z jednej i z drugiej strony. Biorę się za wycięcie i przymiarkę, co dalej. Mam nadzieję, że nie będę musiał tu nic rzeźbić. Ale tutaj to zawsze mogę huknąć młotkiem i będzie dobrze. Dobra, przymiarka, cięcie, ognia.
Nazywa Paweł, który zrobił to nawiązanie Dance, czyli Diablo w klubie Heaven Leszno.
Tak. Nie nagrywam już więcej jak tnę flexem, bo kamerka ma oczko do wymiany, bo się powbijały iskry.
Kiedyś wejdziecie do klubu, to nie zdziwcie się, jak zobaczycie tego młodego człowieka za sterami.
Bo jestem gamoniem i nie pomyślałem o tym. Ale trudno. Dobra, słuchajcie, wyciąłem.
Mam nadzieję, że to szybko nastąpi.
I mam nadzieję, że będzie tak jak trzeba.
A my przez tą audycję jesteśmy tego przyczynkiem.
Tu gdzieś to spadło. Uwaga. Siup. Momento. Uwaga.
A Radzi napisał, że w jego wieku nagrywało się klubowe numery na kasety z Vivy, z MTV.
O tak, robiło się tak.
Potwierdzam.
Chorobcia, to będzie mało. Yeah. To jest właśnie takie moje przymierzanie, nie? <laughs> Zawsze źle. God damn it, zawsze źle. Odrobina ciszy, aby podnieść dramaturgię danej chwili i mogę chyba już zaczynać. Siemaneczko. Gdzie jestem? Wiadoma sprawa. Jestem na prawdzie. Mam przy sobie naszą nową maszynę. NASCAR. NASCAR Car. Oczywiście jeszcze nieskończony, bo kawałek dibondu tu braku. Ale słuchajcie, motor wyremontowany przez hydraulika po elektryku. Pali, jeździ. Co ciekawe, na strzała. Fotel zakupiony od Karola, bo fotel miałem, ale był lipny, no. Coś tam jednak musiałem dokupić. Kupiłem za 80 zł, był uszkodzony i wczoraj go naprawiłem profesjonalnie zestawem naprawczym, więc jest tip-top. Troszeczkę poprawiłem już paski, dokończyłem zgrzewanko, wystawiłem filterek i słuchajcie, Oczywiście co? Na dzień dobry. Kamera była rozładowana, więc ani nie mam załadunku, ani nic nie mam, nic nie mam. I nawet nie mam ze sobą uchwytu. Więc co robię? Standardową akcję. Będziemy obserwować moją jazdę z poziomu otwartej mojej szczęki. Także rozpoczynam proces odpalenia. I tu może się uda pokazać, że maszyna pali całkiem żwawo. Zobaczymy, czy bez ssania już tak po prostu. Po prostu. Dobra. Nie mam pytań. Dobra, uwaga.
Get down, but get back up again. Come on, shake off that false coat. Life is too short, don't get caught up in the he said, she said, that talk, mean thoughts gone brain dead. But get back up again, come on, shake off that false coat. Life is too short, don't get caught up in the he said, she said, that talk, mean thoughts gone brain dead. Dead, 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 dead. Brain dead, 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 dead. Brain dead, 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 dead. Brain dead, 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 dead.